Natenczas Wojski chwycił na taśmie przypięty swój róg bawoli, długi, cętkowany, kręty, jak wąż boa, oburącz do ust go przycisnął, wzdął policzki jak banie, w oczach krwią zabłysnął. Zasunął w pół powieki, wciągnął w głąb pół brzucha i do ust wysłał z niego cały zapas ducha. I zagrał. Róg jak wicher wirowatym dechem niesie przez puszczę muzykę i podwaja echem. Umilkli strzelcy. Stali szczwacze zadziwieni. Mocą, czystością, dziwną harmonią pieni. Starzec, cały kunszt, który niegdyś w lasach słynął, jeszcze raz przed uszami myśliwców rozwinął. Napełnił wnet, ożywił knieje i dąbrowy, jakby psiarnię nie wpuścił i rozpoczął łowy. Bo w graniu była łowów historyja krótka, zrazu dźwięk, dźwięczący, rześki, to, popu, to pobudka. Potem jęki, po jękach skromlą, to psów granie, a gdzieniegdzie to twardszy, jak grzmot, to strzelanie. Tu przerwał, lecz róg trzymał. Wszystkim się zdawało, że Zwolski wciąż gra jeszcze, a to echo grało. Zadał znowu. Myślałbyś, że róg kształty zmieniał, że w ustach Wojskiego to grubiał, to cieniał, udając głosy zwierząt, to raz wilczą szyję, przeciągając się, długo przeraźliwie wyje. Potem jakby w niedźwiedzia rozwarłszy się gardło, ryknął. Potem beczenie żubra wiatr rozdarło. Tu przerwał, lecz róg trzymał. Wszystkim się zdawało, że Zwolski wciąż gra jeszcze, a to echo grało. Wysłuchawszy rogowej arcydzieło sztuki, powtarzał je dęby dębom, bukom buki.
Dmie znowu, jakby w rogu były setne rogi. Słyszeć zmieszane wrzaski szczwania, gniewu, trwogi, strzelców, psiarni i zwierząt, aż Zwojski do góry podniósł róg i triumfu hymn uderzył w chmury. Tu przerwał, lecz róg trzymał. Wszystkim się zdawało, że Zwojski wciąż gra jeszcze, a to echo grało. Ile drzew, tyle rogów znalazło się w boru. T- jedne drugim nieść niosą, jak z choru do choru. I szła muzyka coraz szersza, coraz dalsza, coraz cichsza, coraz czystsza, doskonalsza. Aż znikła gdzieś daleko, gdzieś na niebios progu. Zwojski obedwie ręce odjąwszy od rogu, rozkrzyżował. Róg opadł na pasie rzemiennym. Chwiał się. Wojski z obliczem nabrzmiałym, promiennym, z oczyma wzniesionymi, stał jakby natchniony, łowiąc uchem ostatnie znikające tony.